Witajcie moi kochani. E, dzisiaj jesteśmy w sklepie Pepco i zobaczcie, mm, tutaj mamy taką koszulę. Koszula kosztuje trzydzieści złotych. Ona jest taka dosyć cieniutka, ale nie jest prześwitująca. Ma takie rękawki z białym guziczkiem. Tak wygląda, dwie kieszonki. Bardzo ładnie się prezentuje, ale zobaczcie tutaj. Taką bluzeczkę za trzydzieści pięć złotych. Zobaczcie, jak ona wygląda. E, jest taka bardzo połyskująca, a zbliża się Sylwester, więc, e, fajna opcja. Jest, jeszcze będą dalej spódniczki, więc zostańcie, e, w różnych rozmiarach, dużych, małych, e, jakie tam potrzebujecie. I bardzo mi się podoba ta bluzka. Tak wygląda. Nie gryzie, jest fajnego materiału. I zobaczcie tutaj na przykład, e, można sobie dokupić spódniczkę do niej. Taka spódniczka jest w kwocie trzydziestu złotych. Ma takie guziczki. Jest z troszeczkę takiego grubszego materiału. I tak wygląda. Zobaczcie, ten materiał tak z bliska wygląda. Zaraz zobaczymy, jak wygląda z tyłu. Z tyłu jest na zameczek. I tak się prezentuje. Ale spójrzcie, co jest za nią. Zobaczcie, jaka super spódniczka. Kosztuje trzydzieści złotych. Na takie guziczki. I od środka jest taka, ym, taka milutka w dotyku. Bardzo fajnie, że robią teraz takie rzeczy, bo niektóre rzeczy czasami są takie, że tak gryzą, że ja od razu to ściągam. Nie wiem, czy wy tak macie. Mm, ale tutaj są akurat takie bardzo miłe. Następnie mamy taki sweter, zobaczcie. E, jest on w kwocie pięćdziesięciu złotych. Zobaczcie, ale ja tak zawsze dotykam te rzeczy i patrzę, czy one są miłe w dotyku. I ten sweterek również jest taki bardzo miły. Ma on takie włoski wystające, jak się przyjrzycie. Przyjrzycie, dobrze powiedziałam. <laughs> Tak wygląda. I zobaczcie, tutaj są takie spodnie granatowe w takie paski, takie też wpadające właśnie w taki fiolet, więc można by było sobie dobrać, mm, dobrać, e, do tego sweterka po prostu. trzydzieści złotych takie spodnie kosztują. Mają tutaj zapasowy guziczek. Są one na zameczek. Tak wyglądają. One na górze mają taką gumeczkę. Zobaczcie, mają kieszonki. Zaraz jeszcze zobaczymy, jak na dole. Na dole wyglądają tak. Są cieniutkie, nie są grube.
Także myślę, że fajna taka opcja, akurat kolorystyczna tych dwóch rzeczy. I z tyłu wyglądają tak, nie mają kieszonek. Różne, przeróżne rozmiary u nas naprawdę było bardzo dużo tych spodni. I następnie tutaj jestem obok takiej tiulowej spódniczki. Zobaczcie. Tutaj jest taka guma, która się uciąga bardzo mocno. I tutaj ona kosztuje trzydzieści pięć złotych. Ta guma połyskuje, więc też super opcja na Sylwestra. Zobaczcie. Tiul i pod spodem jest taka podszewka. U nas są tylko w, w kolorze czarnym. I na, nie mam tej spódnicy, ale mam spodnie z takiego samego materiału, też w taką kratę. Też kupione w Pepco. Te koszt-, ta spódniczka kosztuje trzydzieści złotych i yy, naprawdę mogę Wam polecić. Materiał jest bardzo miły w noszeniu i delikatnie się y, uciąga. Tu mamy, jak widzicie, takie trzy złote y, guziczki z jednej strony, trzy z drugiej. Y, jest rozporek z tyłu, na zameczek. Także bardzo fajna. Następnie sweter. Taki sweter w paski i on jest w kwocie sześćdziesiąt złotych. Ale powiem Wam, że naprawdę jest porządnie zrobiony. Zobaczcie, tutaj ma takie ściągacze z takiej, powiedziałabym, porządnej włóczki. I jak jestem już tutaj bliziutko, to pokażę Wam taką torebeczkę. Ta torebeczka kosztuje czterdzieści złotych. I zobaczcie, w środku wygląda tak, ma tutaj taki zatrzask, ma kieszonkę na suwaczek. Szukam, czy jest paseczek, bo widzę, że jest, są takie, mm, takie kółeczka, żeby można było zaczepić pasek, ale paseczka nie widziałam. Może akurat tutaj w tej torebce nie było. A może po prostu jest to zrobione, że można sobie doczepić jakiś paseczek, nie wiem. Tak wygląda, fajnie się prezentuje, ta rączka jest taka sztywna i tu obok jest taki mm, worek, worek torebka, mogłabym tak powiedzieć. Mi bardzo podobają się takie torebki. U nas kosztuje dwadzieścia złotych, jest przeceniona z trzydziestu. Nawet powiem Wam, że taka fajna opcja yy, na zakupy, żeby zakupy sobie wrzucić. Już nie musicie brać torebki, tylko mm, zakładacie taką torebunię. I zobaczcie, ona tutaj również jest na taki zatrzask. Aż ciężko mi było to odpiąć. I w środku wygląda tak. Myślę, że bardzo fajna torebka.
I następna, która wpadła mi w oko, bo oczywiście ja, ja lubię wszystko, co czarne, co złote i co jest takie <laughs> zamszowe. <laughs> Taka torebka, zobaczcie, z takim e, łańcuszkiem, z takim pomponikiem skórzanym. I ona jest w kwocie pięćdziesiąt złotych, dosyć duża. Tu jeszcze macie dodatkowo taką rączkę, a tutaj mamy takie ćwieki e, i z tej strony jest taka.
What's your story? What's your sign?
Następnie sukienka jeansowa
Deep connection.
i ona kosztuje czterdzieści złotych. Zobaczcie, takie ma rękawy i na dole ma takie falbanki. Jak już była sukienka, to teraz futerko. Tamte futerka obok pokazywałam Wam w poprzednim odcinku. A tutaj mamy futerko przecenione na dwadzieścia złotych. Zobaczcie, tutaj jest takie futro, a tutaj jest taki mm, cienki materiał. Cienki, taki płaszczyk. I taka koszula do spania. Świąteczna. Za dwadzieścia złotych. S, M, L i X L. Tak wygląda. Zaraz zobaczymy, czy są jeszcze jakieś inne. Tak, są. Ta jest za trzydzieści złotych. Zobaczcie, też jest taka cieniutka, taka bardziej sukieneczka, bym powiedziała. I czy my znajdziemy coś innego? Jeszcze nie, chyba już nic nie będzie, ale dobierzemy do tego fajne bambosze. Dla zmarzlaków takie bambosze. Zobaczcie, taki szary kolor. Podeszwa jest taka grubsza i w środku są również takie ocieplane. I są one w kwocie dwudziestu pięciu złotych. Następny mamy, tutaj mamy takie różowe, takie jakby dziane. I podeszwa jak zwykle w tych butach taka twardsza. Również są ocieplane z takimi pomponami i kosztują dwadzieścia pięć złotych. No a jak ktoś nie lubi takich zabudowanych kapciuszków, ma tutaj takie balerinki, takie różowe z antypoślizgami i one kosztują piętnaście złotych. I zobaczcie, mamy bardzo dużo teraz w Pepco yy, szlafroków. Ten kosztuje sześćdziesiąt złotych, jest z kapturem.
Jest on na zameczek, trochę inny niż zwykłe, bo jest na zamek. Nie są za grube, zobaczcie, tutaj takie w księżyce. Ma dwie kieszonki i ma takie tasiemki jeszcze. Następny, który jest obok, wygląda tak i kosztuje pięćdziesiąt złotych. I zobaczcie, on ma również kieszonki, już nie ma zameczka, tylko ma paseczek, tak tradycyjnie. Ale ten musiałam Wam pokazać. Taki kolor śliwkowy, bym powiedziała. Rzuca się w oczy od razu z daleka, sześćdziesiąt złotych, ale ten materiał jest tak miły w dotyku. Jest taki cieniutki, zobaczcie. Następnym szlafrokiem będzie szlafrok męski, czarny, zobaczcie, z dwiema kieszonkami, bez kaptura. Bardzo miły i kosztuje pięćdziesiąt złotych. Tak wygląda, pokażę Wam jeszcze od środka. I na koniec pokażę Wam skarpetki. Skarpetki męskie. E, kosztują dziesięć złotych. Tu mamy dwie pary, a reszta wszystkich będzie po dziesięć złotych trzy pary. Mam nadzieję, że przegląd ubraniowy Wam się podobał. Dzisiaj lecę do Pepco nagrać Wam następny odcinek. E, mam nadzieję, że będą jakieś nowości, e, i że będziecie zadowoleni. Dziękuję Wam bardzo że, za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!